I witam, proszę Państwa, na Pokemon GO Regionalsach razem z T C G. Ja czekam jeszcze na wejściówkę presową, prasową. Niestety trzeba być w tym, co jest mega utrudnieniem. Ogólnie jest kolejny minus, nie widziałem jeszcze nigdzie tutaj szatni, więc to też jest mega minus. Jestem na jednej wielkiej sali, więc tak to wygląda. Jest oczywiście jeszcze główna scena dla jakichś tam, że tak to powiem, lepszych i tak dalej. Ja również dzisiaj będę walczył. Czekamy na tą wejściówkę dla presu. Jeżeli chodzi tutaj o wyposażenie tego stoiska, to już raczej tu nic nie można prawie kupić. Ceny są w euro i są horrendalnie wysokie.
czterdzieści euro za pluszaka, który dwadzieścia euro powinien kosztować.
Aha, no. No, więc tak to wygląda. Jeszcze jest drugie stanowisko, gdzie kurwa widzę Charizarda U P C, proszę państwa. Idę to zobaczyć.
We say we love, we say we love.
No i proszę państwa, wróciliśmy do środka. Ja już mam plakietkę, żeby nie było. Jest media napisane. Jestem uczestnikiem, jest media, Aga też ma media. Ogólnie karty Pokémon są w euro i są mega grube ceny. Bo za Charizarda U P C wychodzi ponad tysiąc złotych. Jak widzicie, już w karciankę zaczęli grać. Pokemon GO dopiero zaczyna się o godzinie dziesiątej. Więc ja dopiero gram od godziny dziesiątej tak naprawdę. A tutaj możecie zobaczyć, jak już zaczynają grać T C G. Widziałem już właśnie przed chwilą talię z Giratiną. Tutaj widać, o, tu są stanowiska do Pogo, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Leżą telefony. Chcę się na telefon zalogować. I jest, proszę państwa, patrzcie tam, nie? To jest, patrzcie, czekaj. Tam grają juniorzy. No a tam jest Pikachu, bo mam nadzieję, że było widać. A my szukamy ogólnie wszystkich moich przydupasów. Przewidywania na turniej. Wygrywasz, przegrywasz?
Znaczy powiem tak, moje przewidywania na turniej wyglądają w następujący sposób. Grupa, w której jestem, jest bardzo trudna, więc ja gram Community Day. Spokojnie, damy radę.
Czyli w ten sposób. Skopo, co ty uważasz?
Ja po pieniądze tu przyjechałem.
A, Skopo szuka po pieniądze, bo Skopo ma takiego deala ze mną, że jak jest top dziesięć, to ma stówkę, a jak wygra turniej, to ma kolejną stówkę. Yy, tą pierwszą stówkę wierzę, że chłopak jest w stanie zrobić, w drugą, proszę państwa, no to to już trzeba mieć skilla, liczyć fasty.
Przestań.
Przestań, no właśnie, przestań.
Więcej szczęścia niż rozumu.
Nagrywa się. Dobrze, proszę państwa, mam nadzieję, że wszystko jest ok, bo właśnie Skopo jest operatorem kamery. Jak mówiłem, są karty Pokémon. Kupiłem sobie Evolving Skies raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć euro booster, trochę mniej mi wyszło, bo najpierw wziąłem trzy paka Silver Tempest. Tylko nie ogarnąłem, że ten Silver Tempest jest wydanie niemieckim, więc po prostu...
Tam masz śmietnik w ogóle.
Aha, więc po prostu wymieniłem.
Tu nic nie ma.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Kurwa mać.
I proszę Państwa, yy, mamy energię ognistą, Boost Shake, Rimobi, Avalugg, Feebas, Tedusiar, Deino, Hoppip, Hitmonchan.
O. Możesz się pokazać.
Proszę Państwa, Pikachu twenty-five Celebration twenty-five Years
A. Celebration.
Widać, widać.
Edition.
Jaki kosztuje?
Yy,
osiemnaście euro.
o Jezus Mario. Hitmonchan, Bravery jest naszym reversem, a na koniec niestety zwykły Scotland, Scotland, Scotland.
Ty, ale jak ty nagrywasz? Ty nie nagrywasz.
Trzymaj to.
No to miałeś mi trzymać kamerę tak.
Dobra. Dobra, dobra. Y, otwieramy paczkę numer dwa.
Dobra.
Proszę Państwa, ogólnie jak dobrze wiemy, Evolving Skies jest takim wydaniem, że jak trafimy zajebistą jedną kartę, to jesteśmy mega zarobieni. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeżeli chodzi o Evolving Skies, ja nigdy nie miałem szczęścia. <laughs> Więc może to się zmieni. Energia walcząca, Zweilous, Zena's Resolve.
Ty zakrywasz palcem i nie widać.
Dobrze, y, Copycat,
Jest git. Chyba.
Mareep, Owca, Zora. Coś, co ostatnio w Pokemon Go zjebali, dodawali na, na odwrót inaczej.
Ale lędźwiowym zrobiłem.
Tentacool, Deino. Znowu owca. Tentacool jest reversem, proszę Państwa, coś tam jest, widziałem rameczkę. Rayquaza V. Ło, kur...
Ja nie mam koszulek.
Dobrze, to się jakoś ogarnie.
Wygląda dobrze.
Rayquaza V. To nie jest Rayquaza, którą byśmy chcieli wyciągnąć, ale zawsze coś jest, tak? Rayquaza V. Ciekawe, ile taka zwykła Rayquaza V w ogóle teraz stoi. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy energię ognistą, Aroma Lady, Rescue Carrier, Scrafty, Gossifleur,
Jeszcze nie widziałem. Nie wiem, dziwne, tak ile za niego dałeś? osiemnaście.
Takie świąteczne będzie.
Feebas, Hippopotas, Lilpup, Nickit, Petilil jest reversem i Regieleki Holo niestety tylko zwykły.
Kuźwa, zimno jest. Ja wolę jednak się dusić. Nawet jak będę chodzić co chwilę i się
dziesięć.
Nie będziemy przedłużać otwierania kart, więc po prostu ja już to polecę bez card tricku. Aguś? Bez card tricku polecimy i uwaga. Po prostu lecimy. Z, teraz będzie zaraz reverse. Copycat reverse i zwykły Ampharos niestety. Nic ciekawego nie było w środku. I proszę Państwa, czy będzie y, Last Pack Magic, jak to mówią amerykańscy youtuberzy.
jeden sześćdziesiąt osiem.
O Jezu, jest drop, jest drop, widziałem.
jeden sześćdziesiąt osiem.
Ej, widziałem, widziałem, tam y, y, to był moim zdaniem y, trainer full art jakiś. Serio. Zobaczycie. Widziałem obwódkę i jestem pewien, że to jest trainer full art. Gigalith Reverse. A nie, Duradion V Max.
Jaki to jest numer?
Yy, Yy, dwieście dwadzieścia. A to nie jest Alternate Art jakiś?
Jak to się nazywa?
Duraludon V Max. Yy, dwieście dwadzieścia.
trzydzieści trzy euro.
trzydzieści trzy euro, proszę Państwa, zakupy się zwróciły, ja jestem zarobiony. No i proszę Państwa, mamy godzinę za cztery minuty dziesiątą, więc zaraz zaczynamy tutaj na tamtych stołach. Yy, ogólnie znam już swojego przeciwnika, z Czechem gram. Tak, także Krecik ahoj. <laughs> I zobaczymy, co z tego wyniknie. Oczywiście już jedna osoba zrobiła jedną rzecz, której nie powinna zrobić, ale nie będę mówił kto i nie będę mówił co.
Nickname to debilu.
To powiedział Skopa, a nie ja.
Dzień dobry, jak się pan czuje przed walką?
E, Dzień dobry. E, Bardzo dobrze, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że uda się wygrać pierwsze, pierwsze spotkanie tego wspaniałego turnieju. I mam nadzieję, że dobrze usiadłem, bo
Tak, dobrze?
to jest dziewiątka albo szóstka. Mam nadzieję, że dziewiątka.
Powodzenia, dziewiątka.
Dziewiątka, to jest zdecydowanie dziewiątka.
Tak, to jest dobrze.
O, mam kolegów blisko, to czuję się jak w rodzinie.
Ale
To dobrze.
I w sumie wie pani co, ja pójdę chyba po suchar. No.
To trzymam kciuki.
Proszę Państwa, jest po rundzie pierwszej, ja niestety przegrałem dwa jeden, było mega close, no ale niestety ja tu jestem dla fanu, a nie dla wygrania. I ja nie mogę walk pokazywać niestety, więc muszę wam tak po prostu omówić w maseczce, albo bez maseczki, albo z maseczce. No tam jeszcze walczą się, pocą. Yy... Nie widziałem jeszcze żadnego dziwnego Pokemona u nikogo. Ja też mam jakichś dziwnych. No ale zobaczymy, co będzie dalej, bo jeszcze w loser bracket, coś tam, jeszcze jest jakaś tam szansa gdzieś tam wyjść. Ale zobaczymy. Yy, proszę Państwa, loser bracket już za mną, przegrałem dwa jeden, ponieważ Lurgan Rocket zdziwił mnie niesamowicie, że na Cresselii grał Future Sight, gdyby nie to, wygrałbym dwa jeden. Głupi atak Future Sight. Oczywiście, nawet jakbym wtedy zrobił, nie miałem tego co do zrobienia, bo już nie miałem żadnej tarczy, ale gdybym miał Grass Knot, Moonblast, to bym go zeżarł swoim Venusaurem. Tak to niestety Future Sight, one shot, yy, one shot, one, nie, one hit, nie, one shot hit? Nie, jak to się mówi? One shot, one kill i a tak to właśnie wygląda. Tam jeszcze grają się, pocą. Yy, no i co? No czternasty mamy Meeting Press, T C G, Silver Tempest, you know what it is. No i zobaczymy. Tam ktoś się poci na live. A ja się pocę tutaj. Widzicie, jak ja się pocę? Witam bardzo serdecznie. Tutaj mamy Sebastiana, który już jest po trzeciej rundzie w karciance. Ogólnie wszyscy uczestnicy dostali takie maty, bardzo fajne. I oczywiście jeszcze była karta promo. Yy, Colorless Experiment Reverse ze znaczkiem Championshipsów. Podobno już chodzi po piętnaście euro ogólnie, więc można sprzedawać, jak ktoś dostał. A teraz posłuchamy, co się podobało w grze, jakie są, jakby można powiedzieć, zarzuty, co nie grało i jak przewidujesz swoje w ogóle szanse na dalsze gry. Jak daleko zamierzasz zajść?
Mm. Witam wszystkich widzów kanału. E, oczekiwań dla, względem siebie nie miałem żadnych, bo to jest mój pierwszy duży turniej, mimo że tam gram od czterech lat, e, tak trochę lokalnie powiedzmy. E, idzie na razie bardzo dobrze, dwa zwycięstwa, jeden remis. E, co nie zagrało?
Jest, wydaje się, że jest bardzo dużo stołów. To jest chyba normalne, ale oczekiwałem, że będzie więcej vendorów z kartami.
Aha.
Mimo wszystko. E, No i trochę boli brak szatni jakiejkolwiek i że te kurtki trzeba ze sobą nosić.
Tak, to prawda.
E, Ale poza tym wydaje mi się, że wszystko ok. Sędziowie są bardzo mili, bardzo szybko reagują, jeżeli się ich zawoła, bo czas, czasami się to zdarza, że na przykład gracz e, zrobi coś, czego nie powinien. Trzeba zawołać sędziego, żeby sędzia spór e, rozstrzygnął tak i dał karę jednemu graczu, czy graczowi czy drugiemu, więc
Rozstrzygnął? I na przykład taka kara na czym polega, jestem ciekaw.
e, jest różnie w zależności od przewinienia, bo na przykład m- można się powiedzmy pomylić, dobrać jedną kartę za dużo, albo wtasować karty do deku, których się nie powinno wtasowywać do deku.
Aha. Rozumiem.
E, I w momencie, w którym się to zrobi, no to wtedy można zawołać sędziego i w zależności od tego, czy można to cofnąć, czy nie. Kary są różne, może wystarczyć zwykłe upomnienie, e, tylko że to się potem jakby zbiera i kilka upomnień w, w turnieju może spowodować na przykład dyskwalifikację całkowitą.
Aha. Całkowitą, tak. Aha.
Można dostać na przykład tak zwane two prize penalty, czyli przeciwnik w danej grze musi wziąć dwie nagrody mniej po prostu. Nie jest tak, że on nie bierze od razu, to musi wziąć dwie mniej. E, No a czasami jest po prostu na tyle, na tyle duży błąd, że sędzia po prostu przyznaje game lossa, czyli przy- po prostu osoba, która popełniła błąd, przegrywa.
Aha, czyli tak podobnie jak w Pokemon GO, jeżeli chodzi o P V P. Jak ktoś popełni jakiś większy błąd, to właśnie też jest tak, że jest game loss, przegrywa. Yy, a ogólnie turniej od zera do dziesięciu.
Siedem?
siedem. Czyli włączamy tutaj jakby rozgrywkę i organizację w jedno.
Tak, wydaje mi się, że tak.
Siódemka. Jeżeli chodzi o Pokemon GO, ja bym powiedział yy, też siódemka. Ale wiadomo, to jest pierwszy raz w Polsce taka duża impreza. Miejmy nadzieję, że nie ostatnia. I oczywiście kibicuję Sebastianowi, żeby doszedł jak najdalej w tym turnieju.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Proszę Państwa, mamy ze sobą Galixa, czyli naszego ulubionego poke grafika, jeżeli chodzi o wszystkie grafiki związane z eventami.
Siemanko.
Wszystko na Twitterze jest właśnie od tego pana, więc jak jeszcze nie followujecie go na Twitterze, no to macie zadanie domowe, klikacie follow na Twitterze do Galixa.
Tutaj. Tutaj będzie wyświetlone.
A, nie masz koszulki, nie masz koszulki, nie masz koszulki, żeby pokazać.
O, dzięki!
Nie, a tu też jest, jest tutaj Galix spocony, ale jest.
No ma!
No i co ci się podoba, co ci się nie podoba, co uważasz, że jest na pewno do zmiany?
Jaki spocony. E, inaczej sobie to wyobrażałem, e, bo wszystko jest jakby połączone i wszystkie stoły są razem, myślę, że to jest jakby bardziej oddzielone e, i że większa organizacja tego będzie. Bo tak tu nie wiesz, gdzie, e, gdzie kto co gra.
Mhm.
E, możesz chodzić, możesz chodzić między ludźmi, więc wydaje mi się też graczom to może przeszkadzać, że, że ludzie, ludzie chodzą za plecami.
Tak, tak, troszkę tak. Też tak uważam, że powinno być to jakoś y, oddzielone, podzielone i ob, jak powiem, obsługa, to nazwijmy, powinna tego bardziej pilnować, bo widziałem na przykład na Pokemon GO, że dwa albo trzy razy była interwencja, że poprosili kogoś, żeby wyszedł, bo on teraz nie gra, a nad kimś stał po prostu i patrzył.
No.
A tak nie powinno być, bo wiadomo, movesety, czy jakiekolwiek podpowiadanie, prawda? Tak to nie powinno być. A jeżeli chodzi o taką tak organizację, jeszcze coś byś powiedział. Co jest takiego na pewno do zmiany? Bo ja taką jedną rzecz mam, ale nie chcę podpowiadać.
No dodawaj, bo ja nie mam pomysłu.
Szatnia, proszę państwa, organizatorzy, mój kochany.
Tak, tak!
Jeżeli robisz taki wielki event, gdzie bym powiedział, no pięćset osób jest dzisiaj tutaj?
Jest więcej, siedemset na karciance, prawie
Więcej, no.
Aha, no.
sto na pogo.
Wykup szatnię, panie. Wykup szatnię. Raz, lepiej dla ludzi.
Albo wydzielić.
Dwa, lepiej to wizualnie wygląda, jak kurtki nie wiszą na krzesłach.
To faktycznie, my się zastanawialiśmy na wejściu, czy będzie szatnia, więc
Taka moja podpowiedź. No. No nie,
My też, no.
wszystko, wszystko w plecaku jest.
tak. Niestety nie ma, ale tak ogólnie ja oceniam cały event na siódemeczkę. Pierwszy w Polsce taki duży, na siódemeczkę, więc moim zdaniem na start jest to dobra ocena. Jak ty uważasz?
No, może być, no.
Może być. Dobrze, no to proszę państwa.
Ma, mam nadzieję, że będą powtarzać, że, że liczba, liczba uczestników im się spodoba i, i wrócą.
No ja mam też nadzieję, że to nie jest pierwszy i ostatni raz. Tak.
Bo jednak sporo jest ludzi, jak się popatrzy wszędzie.
A my się widzimy, proszę państwa, w dalszej części na wszystkich różnych pokemonowych sprawach.
Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all.
Dobrze, no niedługo zaczynamy nasze spotkanie prasowe, że tak to nazwiemy. Będziemy się uczyć, jak się gra w to z najnowszym dodatkiem Silver Tempest. To jest już play level dwa. Ja dawno nie grałem w karciankę. Ja w karciankę gram przez tylko T C G Online ostatnimi czasy. Więc zapowiada się troszkę ciekawie, bo nie pamiętam zasad. Czy zasady jakieś tam pamiętam dokładnie, niedokładnie, ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że będzie miło i przyjemnie. A więc to obok, zaczynamy naszą przygodę dzisiaj z T C G. Znaczy tutaj, nie mówią ogólnie. Mamy naszego Build and Battle z Silver Tempest, także moje pierwsze Silver Tempest, które w ogóle będę otwierał. I oczywiście standardowo w środku mamy gotową talię do grania. Ja akurat dostałem z Rabidashem jako kartę promo, a Aga dostała Sunflorę. Super wyostrzyło. I tak naprawdę to jest gotowa talia do gry. Można oczywiście zmiksować, bo w środku mamy dodatkowe cztery boosterki. Każdy z innym artem. Mamy art z Lugią, z Regieleki, Regidrago i z Alolańskim Vulpixem mamy art. Więc tak naprawdę sobie to otwieramy. I teraz tak, Silver Tempest, jak wiecie, yy, są karty Lugii. I karty Lugii są bardzo cenne. A, i już wiem, że tutaj się otwiera to trochę inaczej niż tamte paczki, bo sobie zespoilerowałem kod, kolor kodu. Zro- zrobimy sobie card trick. Raz, dwa, trzy, cztery. Przełożymy do tyłu. I zobaczmy, co mamy. Mamy kartę energii ognistą, Venomota, yy, Kirlia. Tak, dobrze widziałem, Kirlia. Trainer, Spinarak, Ralts, yy, Croagunk? Tak, dobrze, Croagunk. Solosis, Yy, tu nie widziałem. Zubat. Zubat. Yy, Venomoth jest reversem. No i niestety zwykła rerka. Hisuański yy, Lilligant. Zaraz zobaczymy, czy z tego coś będziemy kombinować. Polecimy sobie z kolejnym boosterkiem. Yy, I zastanawiam się... Yy, proszę?
I co dokładamy to do tego?
Tak. O, czarny kot. Yy, nie będziemy robić card tricka.
Open, do we mix it with the...
Yy, więc zobaczymy, co tam na nas czeka. To jest fajny Litten, taki przeznaczony kot.
Proszę.
O! Mamy Rockruffa y, Trainer z galerii i rerką jest Regieleki V.
Dobra, chłopaki.
No więc pierwszy dobry drop.
Się otwiera.
I mamy jeszcze kolejne dwa boostery. Więc czyli tak, najlepiej otwierać je z tyłem, żeby nie zespoilerować sobie kodu. Od kodu nie widziałem. Nie będziemy robić card tricku, żeby było szybciej. Foongus, Sandygast. U, nie widziałem, co to było. Relicanth to był, Hawlucha, Reverse, Radiant, Radiant, Tasarena i Holo Articuno.
Jest aplikacja do tego, można sprawdzić.
Okej, jest fajnie na razie.
Nie mieszamy.
Jestem ciekaw, czy ktoś tutaj na przykład z otwierających trafi Lugię. No. Nie, bo tu jest taka jedna karta, która w tej chwili jest warta na szybko tysiąc złotych do wyciągnięcia.
Gdzie?
No, jest taka po prostu. I zobaczymy, co my tutaj mamy jeszcze. Teraz jest reverse i no niestety, yy, zwykły Incineroar. Więc zobaczymy teraz sobie, jak się gra. Dobrze, my już nauczyliśmy się grać w Pokemon T C G, było bardzo fajnie. Mm, poleciały różne karty, nawet tutaj widziałem obok koleżance poleciała Lugia V, więc bardzo dobry drop. Yy, o, nawet pokażę, jak ta Lugia V wygląda. To jest, chodzi o tą Lugię, że tak powiem podstawową. Są te jeszcze Vistary, Vistary złote i Lugia Alternate Art. To już są jeszcze inne kwoty. Yy, tutaj jeszcze Aga dostała yy, też matę i boosterki. I tam są trzy dodatkowe boosterki, które sobie teraz otworzymy. Raz, dwa, trzy, cztery karty przekładamy do tyłu. I zaczynamy od energii psychicznej. Mamy Fletchindera, tak? Yy, nie widzę do odwróconego. Lanturn, Fossil, Sunkern, Kliklang, nie, yy, Klink, Petil, yy, Litten, Murkrow, Dratini jest reversem i zwykła Zora.
Wszystkie trzy otworzyłeś?
Niestety. Otworzymy jeszcze dwa boosterki, ale to już na szybko, bez card tricku chyba będzie, że tak powiem, lepiej i wygodniej.
Tak, tutaj ty masz.
I zaraz zobaczymy, co tu mamy. Spinarak, Beldum, yy, Croagunk, Solosis,
Nice! Ej, to ja idę, to ja też zobaczę.
Zubat, Sunflora Reverse i Dragonite Holo.
Ale
To akurat nie tak źle, Dragonite Holo, bo to jest Dragonite. Yy, I zobaczymy. O, już źle otworzyłem, już wiem, że tylko możemy liczyć na trainer z galery i lecimy tak szybko.
Gra w otwieranie.
Niestety nic w ostatnim boosterze nie było. E, proszę Państwa, to był pierwszy dzień e, regionalsów w Pokemon Go i w Pokemon T C G.
Ale jeszcze na dole są, jeszcze walczą chyba.
Ale ja już chyba kończę relację z pierwszego dnia. Tam jeszcze są walki na dole i ja lecę nagrywać odcinek z Community Day i oczywiście będzie odcinek z kolejnego drugiego dnia. Także zapraszam serdecznie, widzimy się w kolejnych odcinkach, jeszcze przynajmniej dwa z Warszawy.